Radio Solidarność, dwa zdania. Dlaczego na Nawrockiego?
Dlatego, że jeśli nie będziemy głosować na Nawrockiego, to Polski nie będzie, bo będzie Polska tęczowa, będzie Polska, która się rozpłynie w Unii Europejskiej, będzie jako land, jako województwo unijne, a czegoś takiego nie chcemy. Nie da się w dwóch zdaniach powiedzieć, dlaczego nie na Trzaskowskiego, bo to jest kilka godzin rozmowy.
No ale Trzaskowski teraz już jest takim kandydatem niemalże narodowym, zmienił swoje poglądy.
Trzaskowski to nie jest kandydat narodowy, to jest najbardziej skrajne lewactwo, to jest kandydat Sorosza, to jest nie polityk, tylko ideolog. Skrajnie lewicowy, tęczowy ideolog, który jest po prostu zagrożeniem dla bytu państwa polskiego. Jeśli on wygra wybory, to już się żegnajmy z naszym państwem, żegnajmy ze złotówką, żegnajmy z suwerennością, żegnajmy się z polską edukacją, żegnajmy się z niewinnością polskich dzieci, bo Nowacka wtedy wszystko wprowadzi, co tylko będzie chciała i żadne protesty nic nie dadzą.
Ale powiedział ostatnio, że jest...
Cała seksualizacja dzieci.
Ale powiedział, że jest przeciwko euro.
No to on teraz to powie, że pójdzie, nie wiem, teraz to kliknie lajka na prawicowym internecie u mnie na blogu. No teraz to wszystko zrobi. Jeśli on mówi, że pójdzie w Marszu Niepodległości, no to tylko musi wyśmiać w twarz po prostu tego człowieka.
A co pan myśli właśnie o tym wczorajszym spotkaniu Mentzena z Trzaskowskim? I tym piwie, na które sobie potem poszli.
Chciałbym coś powiedzieć, ale sztab już do mnie dzwonił, żebym tego nie mówił.
Ale to ja puszczę to dopiero później, także proszę powiedzieć no.
No powiem tak, no ja z ludźmi lekkich obyczajów do stołu bym nie siadał. Uważam, że prędzej z kimś, z jakimś, nie wiem, z jakąś chorobą tragiczną, taką zaraźliwą bym usiadł do stołu niż ze Sławomirem Nitrasem. To jest po prostu dla mnie odrażające. Plugawa postać, tak obrzydliwa, że w życiu bym z tym człowiekiem przy jednym stole nie usiadł i wstyd mi po prostu za to, że Mentzen coś takiego zrobił. Nie jestem z Konfederacji, ale poglądowo mam bardzo zbliżone poglądy do wielu ludzi z Konfederacji, w tym do Bosaka, do Winnickiego, do Berkowicza. Ci ludzie zachowali się jak trzeba.
A pan myśli, że to właśnie, że poszli sobie razem na piwo, spowoduje, że część na przykład wyborców Mentzena pomyśli, ten Trzaskowski jest fajny, może na niego zagłosuję.
Ja mam nadzieję, że duża część wyborców lewicy stwierdzi, że no skoro oni siadają do stołu z gościem, którego dopiero co nazywali faszystą, antysemitą, rasistą, no to coś jest nie tak, to może jednak tego Trzaskowskiego nie poprzeć i lepiej zostać w domu. A wyborcy Konfederacji to nie są ludzie, którzy pójdą na jeden głos Brauna, tego Mentzena i będą głosować tak, jak on chce. To są ludzie inteligentni i nie zagłosują za tęczowym pajacem.
Tak pan myśli?
Taką mam nadzieję, wielką nadzieję. Widzę też po komentarzach, no z posłów PiS-u jestem osobą, która nie może nikt ze środowiska Grzegorza Brauna powiedzieć, że nie mogę się do nich zwracać. Nigdy nie zagłosowałem za odebraniem immunitetu Braunowi. Kilkanaście lat temu Brauna zapraszałem do siedziby PiS-u i robiliśmy razem eventy.
Nie, ja pamiętam, jak pan śpiewał ja pamiętam, jak pan śpiewał tą piosenkę o Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę będzie umiał.
Całe nagrania z nim robiłem.
Było coś takiego?
Powiem więcej, tym bardziej mam legitymację do tego, żeby prosić zwolenników Grzegorza Brauna o poparcie Karola Nawrockiego.
A co pan myśli o debacie między dwoma kandydatami? Jak się panu podobała?
No przede wszystkim debata pomiędzy Nawrockim a Mentzenem to było ciśnięcie po Nawrockim, a teraz to było no, dzień dobry, głaskanie, przytulanie się.
Nie. Nie mówię o debacie, nie mówię o debacie, mówię o debacie Trzaskowski Nawrocki.
No tak, no to do tego nawiązuję, no to nie da się porównać. No Mentzen tu był innym człowiekiem, takim bardziej potulnym, tak jakby nie chciał zaszkodzić Trzaskowskiemu.
No tak. No ale Nawrockiemu chyba też nie.
Znaczy ja uważam, że tutaj jest taka osoba, która zniszczyła wspaniały ruch, jakim był Kukiz 15, nazywa się Stanisław Tyszka, jakimś cudem dostał się do Europarlamentu i sądzę, że on tutaj gra takie pierwsze skrzypce w rozbijaniu Konfederacji, w rozbijaniu też poparcia dla Karola Nawrockiego od osób z Konfederacji.
Tak się pogłaskali. Jest w Konfederacji.
Ale liczę, że Karol Nawrocki wygra, bo liczę, że ci ludzie, którzy głosowali i na Konfederację, i na Brauna, to są ludzie, którzy byli naszymi wyborcami, w jakimś zakresie ich no, zraziliśmy do siebie, czy to była piątka dla zwierząt, czy to była ukrainizacja, czy to był zakaz wchodzenia na cmentarze, czy do kościołów. To wszystko były błędy i Karol Nawrocki o tym mówi. Ja też się z tym zgadzam. To były wielkie błędy, z których my musimy wyciągać konsekwencje. Mam nadzieję, że ci ludzie w wyborach parlamentarnych zagłosują jednak na PiS, a nie na Konfederację. Tak. No, jak rządziliśmy 8 lat, to ciężko nie robić żadnych błędów, ale zrobiliśmy morze dobra.
Okej, dziękuję za wypowiedź.
Proszę bardzo.
Pozdrawiam.
Cześć, bohaterze.
Jak pan myśli? Ma szansę Nawrocki? Wygra czy przegra?
Ma szansę i wygra. I wygra i dzisiaj czuć tutaj znakomitą też atmosferę, dużo takiej dobrej energii, siły, też determinacji ludzi. Naprawdę jest wielka wiara w to zwycięstwo, wielkie dążenie do tego zwycięstwa, mimo tej czarnej propagandy, jaka jest stosowana przez drugą stronę, mimo łamania wszelkich standardów demokratycznych, jakie mają miejsce w tej kampanii. Karol Nawrocki wygra te wybory, Polska wygra te wybory.
A jak pan ocenia ostatnią debatę kandydatów?
Szokujące było to, z jaką łatwością Trzaskowski kłamie. I to w sprawach fundamentalnych. No mówienie takich głupot, za przeproszeniem, to aż się nie chce wierzyć, że on nie ma takiej wiedzy, że nie ma już Zielonego Ładu, prawda, i że ta polityka Zielonego Ładu została zakończona przez Unię Europejską. To są po prostu totalne kłamstwa. On z wielką łatwością posługuje się kłamstwem, manipulacją, chce mówić to, co ludzie chcieliby usłyszeć, ale to nie ma nic wspólnego z prawdą. Karol Nawrocki wygrał tę debatę i kłamstwa Trzaskowskiego były oczywiste.
A jak pan myśli, czy to ta wyprawa Trzaskowskiego z Mentzenem na piwo, <laughs> to jak to będzie odebrane? Czy to nie jest właśnie tak, że elektorat Mentzena, no pomyśli, że to jest fajny ten Trzaskowski?
Ja myślę, że nie. Myślę, że duża część tego elektoratu Mentzena to jest elektorat kontestujący rządy Platformy Obywatelskiej i myślę, że to była niezrozumiała sytuacja dla nich. Takie fraternizowanie się z ludźmi, no, którzy na na to nie zasługują i nie powinno mieć miejsca. No ale no to jest decyzja jakby pana Mentzena. Natomiast elektorat Konfederacji, jestem przekonany, że uznał to za sytuację fałszywą. Zaskakujący jest udział również głównego oskarżonego w aferze Getbacku w tym spotkaniu, pana Osieckiego. To jest człowiek, który zasiada na ławie oskarżenia jako jeden z tych, który setki, tysiące Polaków jest oskarżony o to, że setki tysiące Polaków doprowadził do utraty swoich oszczędności. Ten człowiek uczestniczył w tym spotkaniu, w którym brał udział kandydat na prezydenta, minister spraw zagranicznych, prawda, posłowie, ministrowie, minister sportu i no, pan Mentzen. Niech oni wyjaśnią, jak to jest możliwe, że oskarżono o takie przekręty, o taką krzywdę dla tysięcy Polaków, który doprowadził ich do utraty własności, prawda, oszczędności, do bankructw. No, ten człowiek był na tym piwie razem z nimi. To jest skandal niebywały. To pokazuje, jaka jest rola pana Osieckiego.
No właśnie,
Ten człowiek ma na pewno duże pieniądze. W kogo on zainwestował? W Trzaskowskiego? W Mentzena? To jest pytanie, które opinia publiczna i dziennikarze powinni artykułować. Co robił oskarżony w aferze Getbacku na tym spotkaniu, na piwie z Trzaskowskim i z Mentzenem?
a co pan myśli o tych słynnych ustawkach, na których Nawrocki, że tak powiem, w których uczestniczył, jak on to nazywa, szlachetna rywalizacja?
I Sikorskim. No wie pan, ja akurat nie jestem entuzjastą tego typu sytuacji, ale zakładam, że no często młodzi ludzie, bardzo młodzi ludzie identyfikujący się z klubami sportowymi biorą udział w różnego typu przedsięwzięciach. Mnie osobiście to niespecjalnie się podoba, ale no, to jest kwestia jakby wieku, młodości, pewnego środowiska, więc no, swoją drogą też trzeba przyznać, że kibice wielu klubów sportowych w tej kampanii są bardzo widoczni i w sposób no, bardzo ciekawy prezentują opinii publicznej swoje poglądy. Więc to nie jest tak, że to są chuligani, prawda? Aczkolwiek niektóre elementy kibicowania, takie jak ustawki, no myślę, że powinny być już zapomniane. No. To była specyfika lat 90.
Znaczy, bo już, tak, już teraz nie ma ustawek, teraz już są troszeczkę inne formy rywalizacji.
No właśnie, tego już nie ma. Tak, tak, oczywiście.
No, dziękuję za wypowiedź. Trzaskowski, Nawrocki.
No, na Nawrockiego bezspornie, a powód jest tylko jeden. Ja jestem patriotą, dla mnie samoidentyfikacja się łączy zawsze, od całe życie tak było, z Polską. To jest dla mnie ważne, a może czasami najważniejsze. I spełnia moje oczekiwania i moje nadzieje Nawrocki. A Trzaskowski to jest totalne zagrożenie i w związku z czym za żadne pieniądze bym na niego nie głosował.
No ale po ostatniej debacie, no Nawrocki, no przepraszam, Trzaskowski jest już przeciwko Zielonemu Ładowi, jest za patriotyzmem, no jest takim kandydatem, można powiedzieć, prawie narodowym.
No, W Polsce niestety przez ostatnie kilkadziesiąt lat nie kompromituje polityka, jak kłamie. Kiedyś to było po prostu nie do pomyślenia. Kiedyś Nixon, nie dlatego, że Watergate zorganizował, tylko dlatego, że wiedział i się nie przyznał do tego, że wie, że inni to organizowali i że udowodnili mu, że kłamał. Musiał się podać do dymisji. Zrezygnował z prezydentury Stanów Zjednoczonych. W Polsce to kłamstwo również w PRL-u, jeśli chodzi o elitę komunistyczną, to było to zrozumiałe, że oni kłamią. Ale w wolnym kraju, jeżeli nasze polskie, przynajmniej tak by się wydawało, polskie elity będą kłamały tak nagminnie. Tutaj arcykłamcą jest oczywiście Tusk. I gdyby, trzymając się tego opowiadania Pinokio, to by mu nos robił się tak długi, jak u kłamcy, że nie mógłby wejść przez drzwi do pokoju. To żart oczywiście.
No ale tutaj startuje Trzaskowski, nie Tusk. On tak się troszeczkę od Tuska odcina nawet.
No ale nie, no nie, on się nie, ale kłamie również. Po prostu bezczelnie kłamie. On myśli w ogóle, zakłada, dzisiaj jest niebezpiecznie kłamać do pewnego stopnia. Gdyby były stare normy pewnego honoru i uczciwości, to by to natychmiast wywalało takiego kogoś z polityki, bo ludzie by nie pamiętali. Najczęściej w swojej masie mamy pamięć kury. Ale te rzeczy są nawygrywane i można za każdym razem pokazać. Panie, pan mówił zupełnie coś innego. Nawet Tusk, który się wypiera, że on nie przypomina sobie, żeby on sugerował, że Trump był agentem rosyjskich służb.
No, tak.
On sobie nie przypomina, tak? I żeby sugerował.
No tak, no wiele rzeczy sobie nie przypomina.
A on powiedział to zupełnie wprost i można mu na każdym razem puścić to, panie. To pan? Nie, to <laughs> sobowtór.
A co pan myśli o ustawkach, w których uczestniczył Nawrocki? Bo to jest taki zarzut w stosunku do niego. On się do tego jednak przyznał, tak.
Znaczy powiem tak. Młodzi mężczyźni, kiedyś też nie do uwierzenia, ale też byłem młodym mężczyzną. Ja się bardzo często tłukłem. Akurat to nie były ustawki, ale były inne zasady niż to jest dzisiaj. Dwóch nie biło jednego, jak ktoś walczył na pięści, jeden się padł, został poniekąd znokautowany, nie można było kopać.
To przegrał.
To w ogóle nie wchodziło w grę. W tym etosie, a byliśmy łobuzami. Także mój obraz Nawrockiego, który zdejmuje koszulę i na gołe pięści się tłucze i też jest 70 na 70, w tym jest pewien regulamin. I niech tutaj w ogóle ci taki Trzaskowski, którego kiedyś Kaczor nazwał lalusiem, to on się nigdy nie bił. Dlatego, że po prostu on się bał wszystkiego. No.
No właśnie, a jak pan ocenia ostatnią debatę między kandydatami?
Znaczy, <laughs> no mnie zaczęli dzwonić moi przyjaciele, którzy uważają, że jestem może trochę od nich mądrzejszy albo bardziej doświadczony. Co ja o tym myślę? Ja mówię, no ja mam opinię subiektywną. Jak to subiektywną? Przecież ty potrafisz się poznieść. Ja mówię, nie, niekoniecznie. Obiektywne to jest tylko Pan Bóg. A ludzie są zawsze trochę subiektywni. I ja patrząc na to uważam, że generalnie ta debata była dosyć nudnawa, właściwie wyrównana, z małym plusem na Karola Nawrockiego.
Właśnie jest taka opinia, że była nudna ta debata.
No to ja powiedziałem przed chwilą, że była nudna, no to prawda, no ale ja ją słuchałem z uwagą, bo chciałem wiedzieć, jak to jest grane, a przede wszystkim jak to może przeciętny zjadacz chleba, który nie zawsze się interesuje polityką, ale tym razem włączył i jak on to odebrał. Myślę, że Karol Nawrocki minimalnie wygrał.
Okej, dobra, dzięki. Dziwne jest to, że na przykład niektórzy ludzie przychodzą na takie publiczne zgromadzenie, ale tak jakby ich tu nie było, nie chcą się wypowiadać i uważają, że nie są osobami, że po prostu nie uczestniczą w takim publicznym zgromadzeniu, a uczestniczą, chcą coś zademonstrować, ale nie chcą nic powiedzieć. To jest troszeczkę sprzeczne jak dla mnie.
No bo nie ma innej opcji.
No Trzaskowski jest.
To może pan na niego głosować, ja będę głosował na Nawrockiego.
No właśnie, ale które poglądy pana przekonały do Nawrockiego? Które postulaty?
Na pewno nie brak poglądów, bo jeśli chodzi o drugiego, to nie ma żadnych poglądów.
Tak.
Albo ma dla każdego coś miłego.
No, znaczy nie no, po tym spotkaniu wczorajszym u Mentzena to pokazał jednak, że tam on ma jakieś tam poglądy, no nie wiem, no, czy rozumiem, że niezgodne.
Pan Trzaskowski w twarzy ma coś takiego, że nie zostawiłbym mu łopaty na przechowanie. Więc to jest jakby całe wytłumaczenie tego. Facet jest totalnie poza zaufaniem. No.
Aha, czyli brak zaufania i tak, no powiedzmy z twarzy zaufania nie budzi.
Nie, no nie ma, znaczy no po tym co mówi człowiek, który co tydzień ma inne poglądy, to wie pan, no to jakby o czym gadamy, no. To jest tak jak,
Znaczy, ja nie wiem, czy dzisiaj to on ma marsz patriotów czy europatriotów, bo tak nie do końca wiem, o co tutaj chodzi.
Jeszcze tam nie byliśmy, ale zamierzamy też tam pójść, żeby się dowiedzieć, co oni tam myślą w ogóle.
wie pan, no to jest tak jak kobieta i mężczyzna chcą się pobrać i ona myśli, że on się nie zmieni, a on myśli, że, znaczy ona myśli, że on się zmieni, a on myśli, że ona się nie zmieni. Facet się nie zmienia. I krótko mówiąc, Trzaskowski się nie zmieni. Jest zakłamany i nijaki.
No niektórzy mężczyźni może się zmieniają i po kobiety też się zmieniają po ślubie. <laughs> Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Generalnie pewien trzon i zostaje, ale i ten facet, no co, no.
Pan jednak jest tej koncepcji.
Nie ma nic do zaoferowania.
Okej, dobrze. Dobrze, dziękuję za wypowiedź. Pozdrawiam. Dlaczego dla Nawrockiego? Bo rozumiem, że jesteście za Nawrockim.
Jeden, jedyny.
Ale dlaczego?
Dlatego, że jest praworządny, ma słuszne pomysły, neguje wszystko zło, które w Polsce jest z powodu 13 rządu rządowego. No i ma rzeczywiście konkrety, które można wprowadzić w życie. Nie może tak jak Trzaskowski niszczyć właściwie tego, co zbudował PiS przez tyle lat.
Bo rozumiem, że na koszulkach macie napisane dosyć władzy koalicji 13 grudnia, tak?
Tak.
I taka pięść.
Nie pięć, dwie. Znak Kozakiewicza.
A, czyli wał taki, o, dobra.
A, widzisz? Dopatrzyłeś się.
A to może do kamery, do kamery.
Do kamery.
Dość degradacji kraju, Polacy, obudźcie się. Okej, a wy jesteście z jakiejś organizacji?
Nie.
Sami takie koszulki zrobiliście?
Nie, to jest
Nie. Jesteśmy...
Zygmunt Miernik produkuje tylko.
Aha,
Ten, co rzucił tortem sędziego.
okej, to ta sytuacja. A mam takie pytanie, a to podczas jakiej rozprawy?
Kojarzy pan? Kiszczaka.
A, okej, dobra. No czy to jest za stan wojenny, tak? Czy za wujek? Za stan wojenny.
Za stan wojenny.
No właśnie, a czy jakieś może poglądy Nawrockiego panów przekonały?
Poglądy.
Bóg, honor, ojczyzna.
Tak. Tożsamość narodowa zachowana, religia, tożsamość narodowa, historia, tradycja. To jest dla niego bardzo istotne. Zresztą sam jest uczonym w tym kierunku, historykiem i pokazuje prawdę przede wszystkim.
No właśnie, a co myślicie o ustawkach, w których on uczestniczył?
Nie? Ustaw?
Stawka?
No o ustawkach, że tam się bili ci kibice między sobą.
My też uczestniczyliśmy w nim.
Kibice
Tak?
Tak. Jak byliśmy młodzi, te.
Tusk też robił ustawki w Gdańsku.
Młodość
Młodość ma swoje prawa.
Za młodych lat.
i fantazję. <laughs>
Tak.
Dobra, dziękuję za wypowiedź, pozdrawiam.
Nie, nie, nie.
Dlaczego na Karola? Ale to tak, Radio Solidarność, ale...
Dlatego, że kochamy, dlatego, że kochamy Polskę.
A to pani myśli, że Trzaskowski nie kocha Polski?
Nie jest dla Polski, tylko jest dla Europy. A ja jestem Polką. Oczywiście mogę jeździć po Europie, ale liczy się przede wszystkim Polska.
A jakieś poglądy konkretne może panią przekonały? Nawrockiego?
Żadne, proszę pana, poglądy mnie nie przekonały pana Trzaskowskiego, bo pan Trzaskowski no po prostu nie jest z mojej opcji, tak? Ja jestem emerytką, a pan Trzaskowski nie lubi starych ludzi, tylko młodych.
Tak pani myśli?
Tak myślę.
No ale Trzaskowski taki dobrze prezentujący się kandydat i no, myśli o przyszłości.
Ale nie myśli o starości.
Myśli, że będzie zawsze młody.
Dobrze,
Tylko dla młodych.
dziękuję.
Proszę bardzo.
Pozdrawiam. Solidarni, a z Romanowskim. Może do kamery, do kamery. Czyli pan uważa, że Romanowski niesłusznie jest oskarżony?
Oczywiście, że tak. Znając naszą prokuraturę i wie pan, i to, co załatwili z tym Zbarskim, to wiadomo, co jest, no.
Rozumiem.
Przepraszam, bo mam chrypę, ale to tak wie.
A, okej. Dobrze, to dziękuję w takim razie. Pozdrawiam. Mam takie pytanie. Dlaczego za Nawrockim?
Dlatego, że on jest Polakiem i polskie myśli ma.
No, a Trzaskowski nie?
Nie.
A kim jest?
Europejczykiem.
Czyli rozumiem, że państwo jesteście przeciwni jakby większej integracji z Unią Europejską.
Większej tak. Bo chcemy być niepodlegli.
Aha.
Przecież to nie chodzi o integrację.
Żeby
A o co?
No, zawłaszczenie Polski, zniszczenie przede wszystkim Polski. W tej chwili niszczy się Polskę po to, żebyśmy byli szarą masą do roboty i tyle.
No tak, ale Trzaskowski twierdzi, że to jest rozwój właśnie.
Proszę pana, Trzaskowski to twierdzi codziennie co innego, rano, wieczorem, wszystko się zmienia. Także to, co on twierdzi, to jest bzdura.
A czy jakieś inne jakieś poglądy może państwa przekonały do głosowania na Nawrockiego?
Znaczy, nie rozumiem pytania.
Znaczy, czy jakieś inne może poglądy, jego postulaty?
tak, żeby Polska była wolna, niepodległa i żeby rozwijała się przede wszystkim.
Przede wszystkim patriota. Myśli o Polsce i tyle. I to wszystko. I więcej nic nie trzeba.
Tak, Polska będzie się rozwijała, u Trzaskowskiego się będzie
Jeden jest patriotą, drugi nie jest i koniec. Jeden jest Europejczykiem, drugi jest Polakiem i koniec.
Czyli chodzi ta idea, tak? Że on jakby bardziej...
No, ale to, no wie pan, ale idea tworzy też czyny, tworzy wszystko, tak?
No ale to chyba wszyscy się przedstawiają jako patrioci, nie?
A no tak, to ma pan rację, wszyscy się przedstawiają, a Trzaskowski raz wieczorem, raz tak, to u niego się zmienia.
No właśnie, no właśnie. Czyli rozumiem, że wszyscy się przedstawiają, ale państwo bardziej wierzycie Nawrockiemu, że on jednak jest patriotą.
Tak, tak.
Tak? Okej, dobrze.
Jesteśmy przekonani, nie tyle co wierzymy, jesteśmy przekonani o tym.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dlaczego za Nawrockim?
Dlatego, że on jest gwarantem, aby moja ojczyzna nie miała tylko swoich granic, ale była przepełniona myślą polską, ideą nie demagogii jakiegoś wielkiego państwa, ale państwa pięknego, z dobrymi ludźmi, prawymi, którzy będą ją budować, będą ją tworzyć i nie pozwolą jej po prostu odebrać nam.
I pani myśli, że Nawrocki to gwarantuje?
Tak, no nie byłoby mnie tutaj, gdybym tak nie myślała, bo ja to czuję.
A czy jakieś konkretne postulaty może pani popiera Nawrockiego?
No, to, co jest dla mnie osobiście teraz najważniejsze, to pakt migracyjny, wypowiedzenie jednostronne Bardzo tego oczekuję. Zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast sama angażuję się bardzo w ruchu obrony granic, ponieważ jest to zupełnie precedensowa historia, aby wpychano nam gości, których no ja nikogo nie zapraszałam. Ja swoich gości zapraszam sama i decyduję o tym sama.
Bo widzę, że tutaj też mamy na transparencie dzieci są nasze, a nie wasze. I co pani chce przez to powiedzieć?
No, ideologia najogólniej rzecz biorąc, ideologia gdziekolwiek się znajduje, tam oddalamy się od prawdy, a na pewno od tego, co jest dobrem.
Ale dzieci są nasze, a nie wasze, czyli chodzi o to, żeby...
Przejmowanie jakby <laughs> umysłów, rząd dusz, no to jest tylko transparent, ale naturalnie rodzina przede wszystkim.
Czyli żeby rodzice mieli większy wpływ, tak?
Oczywiście, że ta rodzina też chodzi o to, żeby była wydolna, aby była prawdziwym wsparciem dla dziecka, no bo to jest jakby wartość sama w sobie. Natomiast tylko w rodzinie, tylko w takiej dobrej komunikacji, relacji może rozwijać się człowiek wolny, prawdziwie wolny.
Rozumiem, a czy pani myśli, że jak wygra Trzaskowski, to dzieci będą ich, a nie nasze?
No nie, nie czepiajmy się akurat dokładnie tej frazy.
No tak, tak.
Natomiast zdecydowanie tak. Ja myślę, że no nie chcę ideologii w szkołach, absolutnie. Mam prawo decydować, czy moje dziecko będzie chodziło na religię, bo nie ma jakby takiego przymusu, nie ma takiego wymogu. Natomiast na pewno nie dla seksualizacji. Z wykształcenia jestem psychologiem i po prostu ręce precz od dziecka.
Rozumiem.
Dopiero kiedy stanie się suwerennym, dorosłym człowiekiem, wtedy również jego decyzje będą już jego własne, bez ingerencji. Dziecka nie wolno dotknąć w żaden sposób.
Rozumiem. Dobrze.
Nawet nie myślę tutaj o złym dotyku.
No tak, ale jednak dzieci jakoś trzeba wychowywać. No nie może być taka bezwolna masa, tylko jednak te dzieci muszą w jakiś sposób.
No nie, absolutnie. No więc tak, no to jest to jest właściwie punkt najistotniejszy, jakby określenie współrzędnych dla dziecka. Każde dziecko czuje się wtedy bardziej bezpieczne. A jeżeli mówimy o tak zwanej wolności, której nikt nie umie zdefiniować, to ona może tylko szkodzić. Dziękuję.
Dziękuję.